W Lubaczowie na wystawie Drewniane wiatraki na Podkarpaciu, źródło siły i postępu. Właśnie skończył się pracowity okres żniw, uroczysty czas dożynek, pola zostały na nowo obsiane. Pozostało jeszcze wymłócić resztki zgromadzonego w stodołach i stogach zboża i już w ruch idą domowe żarna, a kogo na to nie stać lub kto bardzo kocha swoją żonę i chce jej oszczędzić wielogodzinnej, codziennej pracy przy mieleniu mąki, to ustawia się w kolejce do wiatraka, by zmielić zboże na mąkę, krupy czy kaszę. Z tych to całkowicie ekologicznych materiałów żona upiecze chleb na liściu kapusty, podpłomyki czy smakowite kapuśniaki, a w czas świąt być może pachnące kolonialnymi przyprawami baby czy makowce. Młyny i wiatraki przez setki lat były nieodłącznym towarzyszem wiejskiego krajobrazu. Położone najczęściej na wzniesieniach, górowały nad wsiami, ożywiając wieczne jesienne dni, kiedy mieliły świeżo zebrane zboża. Wiatraki i młyny były miejscem bardzo ważnym dla lokalnych społeczności, symbolem dostatku i powodzenia. Dziś, w czasach galopującego postępu technicznego, pejzaż z wiatrakiem należy już do rzadkości. Drewniany wiatrak wyparty został przez metalowo-plastikowe kolosy elektrownie, nie przypominające czasem trzeszczącym, ale jakże subtelnych budowli. Takie kolosy możemy zobaczyć w okolicach Radymna, jadąc do Przemyśla. Tym bardziej cieszy nas dzisiejsza wystawa, na której przypominamy i prezentujemy te kiedyś dumne i wielce pożądane młyny, wiatraki, które dziś potrzebują pomocy i ochrony konserwatorskiej, aby całkowicie nie zniknąć z naszego pejzażu. Dzisiejszą wystawę prezentujemy dzięki uprzejmości osoby najbardziej kompetentnej w zakresie ochrony tych pięknych zabytków, pani doktor Grażyny Stojak, Podkarpackiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, którą serdecznie witam w tym momencie. Witam wszystkich Państwa, że znaleźliście czas w niedzielne przedpołudnie, że jesteście tutaj z nami. W sposób szczególny pana, witam pana Wiesława Beka, rzecznika prasowego wojewody podkarpackiego.